Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spyro Dragona, to jest StarCraft 2. Jedziemy.
Wyczuwamy w laboratorium dziwne istoty.
To znaczy poza hybrydami i zmiennokształtnym złem?
To protosi, królowo. Jest ich wielu.
Protosi.
Tak. Teraz ich wyczuwam. To Taldarimowie.
Taldarimowie.
Z własnej woli służą Amonowi. Są jego wyznawcami.
Wyznają martwego Boga?
Przez to są jeszcze groźniejsi.
Okej.
Ciekawe, jak Narud chce wskrzesić tak potężną istotę jak Amon.
Myślę, że kluczem są hybrydy. Gromadzą energię psioniczną zergów i protosów. Ale skąd wzięliby jej tyle, żeby wskrzesić martwego Boga?
Powiedziałaś, że starożytny artefakt Xel'Naga zamienił cię w człowieka. Ale cała moc, którą dysponowałaś jako królowa ostrzy, co się z nią stało po twojej transformacji?
O-oh.
Chcesz powiedzieć, że w pobliżu była hybryda, która ją zgromadziła? A potem wykorzystała do... O nie.
Jeśli Narud wykorzystał artefakt Xel'Naga w ten sposób, może mieć już dość mocy, by wskrzesić Amona.
Aj, blieć.
Ta istota w laboratorium, ten Narud, osłania się przede mną, ale i tak wyczuwam jego moc.
Opowiedz mi.
Nie przypomina niczego, co spotkałam.
Ale zniszczyłaś Przedwiecznego. Przejęłaś potęgę Zerusa.
To coś zrodzonego z otchłani. Zimnego i pustego, ale tak potężnego, że sprawia ból.
Hybrydy. Ich esencja jest bardzo silna, ale ja nie mogę jej zbierać.
Narud je stworzył. Czy myślisz, że jeśli za nim pójdziesz, to ją dostaniesz?
On służy panu, który zabierze całą esencję.
Mówisz o Amonie? On chyba nie żyje. I dopilnuje, żeby tak zostało.
Jeśli żyje, przejmie całą esencję. Zmiany ustaną. Będę walczyć.
Okej. I chwila? Tak, właśnie, misja ewolucyjna dzisiaj.
W roju nie ma drugiego takiego stworzenia jak ty. Skąd wzięła się twoja esencja?
Nadświadomość splotła mnie z wielu gatunków. Cały szczep w jednym.
Co zrobiłeś po śmierci nadświadomości?
Przemierzałem tunele na czar bez celu. Zdziczałem. Królowa Ostrzy mnie znalazła. Znowu uczyniła zergiem.
Nie jesteś zergiem, dopóki ktoś cię nie kontroluje?
Bez nadrzędnej woli jestem bestią, czymś mniej.
Okej.
Odmiana mutaliska gotowa do wzmocnienia. Zlokalizowano zdziczałych rządców szczepu. Trzeba odzyskać esencję. Można wpleść w odmianę mutaliska.
Wiecie, co ja na pewno wybiorę. To. Żmije też są fajne, ale... Rządca szczepu, tak. Polski język, trudny język. Rządcy szczepu są zawsze najlepsi. Kessel?
Platforma obronna Dominium. Sigma Centauri. W pobliżu zdziczali rządcy szczepu. Wieżyczki przeciwlotnicze do zabijania mutalisków. Bez rządców szczepu impas.
Znajdź rządców szczepu. Zasymilujemy ich esencję i zniszczymy Dominium.
Ła. Ła, moje palce.
Zabij rządców szczepu. Pobierz esencję.
Zasymiluj ich esencję.
Mutaliski mogą przekształcić się w rządców szczepu. Czekają na rozkaz.
I dom.
Rządca szczepu wypuszcza pomioty. Atakuje cele naziemne z dystansu. Wysyłam mutaliski. Obronią rządców szczepu. Uzupełniają się.
Przerwijmy ten impas.
Nasze jednostki są atakowane.
Jest ich za dużo! Przyślijcie wsparcie!
Nasze jednostki są atakowane.
Forteca planetarna zniszczona. Platforma zabezpieczona. Brokas Hur. Świat zaopatrzeniowy Dominium. Odkryto wrak transportowca. W środku kryształ Jorium. Jorium przydatne do eksperymentów. Wzmacnia potencjał psioniczny. Trzeba zdobyć. Ukończono badania esencji pierwotnych. Stworzona nowa odmiana. Żmij. Gotowy do ataku na Dominium.
No to od razu mi to robią.
Żmij. Znaczenie strategiczne. Porywa cele. Przyciąga do siebie sojuszników i wrogów.
Przeleć na drugi brzeg rzeki i przeciągnij tam nasze aberracje.
Wykryto czołgi oblężnicze. Użyj żmijów. Przyciągnij w zasięg aberracji.
Zabierzcie je ode mnie!
Żmij wydziela paraliżujący obłok. Wrogowie nie mogą atakować.
Rozwalić ten bunkier na kawałki!
To ich ostatnia linia obrony. Wchodzicie i zabijacie.
Ładunek Jorium zabezpieczony. Muszę przygotować przekształcenie mutaliska. Wracam do jamy ewolucyjnej. Przekształcenie mutaliska gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
No sorry, nie.
Ewolucja zakończona.
Jak na razie ja mam tylko jednego fioletowego. Chyba jednego. Tak. Ale jeszcze będzie chyba ten. No i oczywiście oby był Ultralisk. Będę się śmiał, jeżeli ultraliska to będzie przemiana w Brutaliska. Dobra, ale z wami był Spyro Dragon. Żegnam was.